Duszpasterskiej. Jak słyszeliśmy, przeżywamy dzisiaj Dzień Solidarności z Kościołem Prześladowanym. Hasło tego dnia: Bliski Wschód to jest zawsze nasz dom. W tym roku modlitwą i darem serca chcemy wspomóc cierpiących chrześcijan na Bliskim Wschodzie. Po mszy świętej będzie okazja, aby złożyć ofiarę do puszek. Bóg zapłać za wasz dar serca. W tym tygodniu, w dni powszednie po wieczornej mszy świętej, modlitwa różańcowa za zmarłych. We wtorek o 18 w PCK-u spotkanie w grupach kandydatów do sakramentu bierzmowania. Serdecznie zapraszamy wszystkich kandydatów. W środę od 18:15 spotkanie aspirantów. W piątek o 19:00 ksiądz Kamil serdecznie zaprasza do PCK-u na spotkanie młodzież. W sobotę o godzinie 10:00 w PCK-u spotkanie dziewcząt z Dziewczęcej Służby Maryjnej. Siostra Leonika również serdecznie zaprasza. W sobotę o 13:00 specjalna msza święta z okazji 30. rocznicy powstania Strażackiej Orkiestry Dętej Tymbarski Ton. Następną niedzielę po wieczornej mszy świętej uwielbienie Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Zapraszamy do wspólnej modlitwy. W niedzielę 19 listopada przypada obchodzony w całym Kościele 8. Światowy Dzień Ubogich. To okazja, by ożywić sobie wrażliwość na ludzką biedę, na ludzkie potrzeby. Staramy się pomagać potrzebującym w naszej wspólnocie paczkami na święta, ofiarami składanymi przy okazji różnych zdarzeń losowych, podejmując także doraźną potrzebną pomoc. Również ofiarami składanymi do skarbonki, tam koło półki z prasą, można wspierać różne dzieła podejmowane w parafii i poza parafią na rzecz ubogich. W najbliższą niedzielę będzie się można włączyć w symboliczną akcję Chlebków Miłosierdzia, przez którą chcemy uwrażliwić nasze serca na potrzeby ubogich, ale też podkreślić szacunek dla chleba i niemarnowania żywności. A to chyba zadanie, które jest ważne w wielu rodzinach, które warto by podjąć. Trwają prace konserwatorskie przy głównym ołtarzu. Poniekąd ich owocem jest to, że do naszego kościoła, do nawy głównej, wrócił po renowacji i wykonaniu ozdobnej ramy obraz Trójcy Przenajświętszej, który był kiedyś w głównym ołtarzu jako zasłona obrazu głównego. Starsi zapewne to pamiętają. Po przeniesieniu ołtarza przysunięciu do ściany, ta zasłowa została zlikwidowana. Niestety ze względów konstrukcyjnych nie udało się go przywrócić na jego pierwotne miejsce. Znalazł ten obraz miejsce tutaj w przestrzeni nawy głównej. Proszę zresztą zauważyć, że jest W pewnym stylu, kolorystyce podobny do stacji Drogi Krzyżowej. Należy się domniemywać, że to jest ten sam autor, ta sama ręka. Obraz świętego Jana Pawła II, który dotychczas tu wisiał, chwilowo znajduje się w nawie adoracji. Docelowo chcielibyśmy, żeby przy konserwacji trafił jako zasługa do ołtarza bocznego. Zachęcamy do czytania prasy katolickiej. W Gościu Niedzielnym pojawiły się ciekawe artykuły, wywiady z uczestnikami synodu o synodalności rzymskiego. Są też ciekawe artykuły na temat sytuacji w Unii Europejskiej, prób zmiany kompetencji Unii, zasad głosowania. Polecam, warto przeczytać. Wszystkim solenizantom, jubilatom tego tygodnia składamy najserdeczniejsze życzenia. Wśród solenizantów jest siostra katechetka, msza święta za siostrę Leonikę w następną niedzielę o godzinie 10. Intencje pogrzebowe i zbiorowe w tym tygodniu. Poniedziałek o 7 za zmarłego Józefa Smagę, we wtorek o 7 za zmarłą Janinę Leśniak, w środę o 6:30 za zmarłą Krystynę Kurek, 30. dzień po śmierci, o 7 za zmarłą Weronikę Nuzia, w czwartek o 6:30 za zmarłego Henryka Kozickiego w siódmy dzień po śmierci, o 7 za zmarłego Stanisława Kurka, o 17 dwie intencje za zmarłe członkinie Róży Świętej Róży Kobiet Matki Bożej Niepokalanej i za zmarłych z rodzin Róży, zelatorka pani Zofia Dudzin. I druga intencja za zmarłe członkinie Róży Kobiet świętego Stanisława Papczyńskiego i za zmarłych z rodzin Róży, zelatorka pani Barbara Urbańska. W piątek o 6:30 za zmarłego Jana Gumkę, w niedzielę o 7 za zmarłych mieszkańców Podłopienia od Bukówki do Kaplicówki i o 8:30 za zmarłych członków Róży Mężczyzn świętego Kazimierza i za zmarłych z rodzin Róży, zelator pan Józef Gąsior. Ponadto w tym tygodniu poza parafią będą sprawowane msze święte za świętej pamięci zmarłych Józefa Bubulę, Stanisława Atłasa, Wojciecha Bańdok, Krystynę Kurek. Tych zmarłych włączamy do modlitwy na mszach wieczornych. Szczegółowe informacje o terminie odprawiania można znaleźć na stronie internetowej i w gablocie parafialnej. W minionym tygodniu odbyły się pogrzeby świętej pamięci Józefa Kity z osiedla Zalodzie i świętej pamięci Henryka Kozickiego z Podwisiołek. Polecajmy zmarłych miłosiernemu Bogu. Dobry Jezu,